Dzień dobry. Słuchajcie, przed chwilą uroczyście na plaży spaliłam moją y, mapę marzeń sprzed trzech, czterech lat. Taka mapa, która y, wyklejana była w taki tradycyjny sposób, z podziałem na różne obszary naszego życia, istnienia. I uznałam, że to już ze mną absolutnie nie rezonuje, że to nie są te wartości, z którymi dzisiaj w tym czasie wodnika powinniśmy funkcjonować i rezonować. Dzisiaj, podejmując jakiekolwiek decyzje, podejmuję je w połączeniu z moim wyższym ja, w połączeniu z moją ścieżką. Cała przestrzeń jest jak, słuchajcie, pięknie haftowana, wielka poduszka, w której każdy kolor, każdy ruch, każdy element ma być dokładnie taki, jaki ma być. I my podjęliśmy jakąś decyzję, przychodząc tutaj na ziemię, jaki jest ten nasz plan, co my chcemy tutaj osiągnąć. I nie tylko co chcemy osiągnąć, ale też jakie jest nasze takie wyższe zadanie. Ja to lubię to pytanie. Nie pytaj, co planeta może zrobić dla ciebie, ale co ty możesz zrobić dla planety. I czuję, że dzisiaj jest właśnie ten moment, kiedy my naszą częstotliwością, naszą wibracją na to, na tym właśnie postanowieniu osadzenia się w tym, kim ja jestem, robimy tą właściwą robotę, a nie koniecznie tym, co, co mamy otrzymać, czyli ile mamy zarabiać, gdzie mamy podróżować, jak ma nasz wyglądać nasz, nasz dom i tak dalej, i tak dalej. To są z pewnością rzeczy ważne, ale to są rzeczy, które, uwaga, powodują zakorzenianie nas tutaj w ziemi. I ja bym chciała wyjaśnić, co do mnie przychodzi, dlaczego korzenie nie są aż tak istotne. Jest, jeżeli jesteś istotą świadomą i wiesz, że jesteś tutaj w jakiejś pętli inkarnacyjnej i masz możliwość właśnie poprzez swoją wolną wolę z tej pętli inkarnacyjnej wyjść, to z całą pewnością to ukorzenianie się nie pomoże ci w tym. Czyli ym, zobaczcie, my chcemy mieć dom, chcemy mieć rodzinę, chcemy mieć... Im więcej my takich zależności budujemy, takich e, różnych nitek gdzieś zapętlamy swoich, tym więcej my mamy tych zależności i tym trudniej jest em, zakończyć tą tak zwaną karmę, tak? Czy zakończyć tą cykle inkarnacyjne. Ja mam to szczęście, że jestem w takiej kosmicznej rodziny, bo rodzinie, bo moje dzieci to są absolutnie fajne ich kosmiczne istoty i mój partner, więc jakby mam świadomość mojej lekkości, ogromnej lekkości. Ja nie muszę Zakorzeniać się bardzo mocno tutaj w tej rzeczywistości. Ja nie muszę. To jest gra, to jest iluzja, to są schematy. Słuchajcie, jak ja, jak ja sobie popatrzę na to, okej, ja będę na diecie paleo, nie, ja będę na diecie keto, a ja już przestaję chodzić do kościoła, ale za to wyznaję y, jakiegoś superguru duchowego. Cały czas skaczemy z jednego systemu w inny system, z jednego schematu w inny schemat, więc pomyślmy o tym, jakby to było, gdyby, gdybyś to ty sam, ty sama była dla siebie tą ścieżką. E, wracając jeszcze do tego budowania tych map marzeń. Nie, ja, ja dzisiaj jestem w stałym połączeniu z moim wyższym ja. Moje wyższe ja mi e, każdego dnia pomaga podejmować decyzje. Ja codziennym moim podnoszeniem częstotliwości e, zaczynam rezonować inną, wyższą warstwą, że ja po prostu w ten sposób docieram do tej kwintesencji, tej esencji mojego istnienia, która jest tą fizyczną i tą świadomościową, duchową, informacyjną stroną. I to jest właśnie ta esencja życia, to jest ten cel życia, to jest ta moja, to jest ta ścieżka. Byśmy po prostu żyli lekko, bez komplikacji, bez takich naprawdę zapętlania samego siebie, uwikłania się w różne historie. Słuchajcie, potem te historie się za nami ciągną prze, przez wcielenia i trudno się z nich wywiązać i trudno potem osiągnąć ten moment tego zrozumienia i tego spokoju. I, i właśnie to zrozumienie. Zrozumienie jest tak kluczowe, że jeżeli ja dzisiaj spóźniam się gdzieś, to może właśnie dlatego, żeby nie ulec wypadkowi, że jeżeli ja nie zostałam rodzicem w tym wcieleniu, to też z jakichś innych powodów, żeby gdzieś obok mogła się wcielić jakaś istota, która z-, bardzo mocno zmieni ten świat. Że jeżeli ja teraz przechodzę jakąś ciężką chorobę, to właśnie po to, żeby moje ciało nauczyło się jeszcze wię-, większej odporności, jeszcze większej, y, nabrało mocy. I to zrozumienie dla wyższej mocy, którą sami jesteśmy, tą, y, to jest ta, ta esencja życia. Więc y, popatrz na, na to, kim jesteś. Jeżeli naprawdę czujesz, jeżeli czujesz, że gdzieś ta twoja ścieżka się próbuje do ciebie dobijać, że ona gdzieś się próbuje, próbuje dostać się do ciebie, że czujesz, że jest coś więcej niż to, co cię otacza, a nie wiesz, co to takiego, spróbuj sesji, spróbuj sesji hipnotycznej, spróbuj sesji regresyjnej. Zapraszam bardzo do takich sesji między wcieleniami, między gęstościami. To wszystko jest możliwe, żeby się porozumieć i żeby wiedzieć, gdzie jestem. Ale ja nie bawię się we wróżkę. To też jest bardzo ważne, słuchajcie. Jeżeli wy idziecie do kogoś, kto wam coś szczyta przez własne filtry, przez własne poglądy, przez własne schematy to przepuści, to nie jest prawda o was. Prawda w was, prawda o nas jest w nas samych, w naszej podświadomości, w naszym, w naszych istnieniach i właśnie tego powinniśmy szukać, tam szukać odpowiedzi. Więc bądź najlepszym doradcą dla samego siebie. Jeżeli potrzebujesz poprowadzenia, podprowadzenia właśnie do tej swojej podświadomości, to ja zapraszam też do siebie, ale wiem, że też jest bardzo dużo fajnych ekspertów w tym temacie, którzy w najbardziej neutralny, obiektywny sposób pozwolą twojemu światłu się pokazać, tak? Czyli twojej jakości wyjść na zewnątrz, czy twojemu właśnie, twojej ścieżce się pokazać. Więc um, dziękuję bardzo za teraz słuchanie i życzę wam poznania siebie przez wszystko to, co się dzieje wokół was. Dzięki, do zobaczenia.